Ludzie nie są normalni, jak czasem nie mówią, ale my jesteśmy normalni.
Dzień dobry. Zapraszam i zamykam drzwi, Damian. Nie ma dyskusji. No.
Zaraz będziemy, Damian tu przyjdzie pan tylko proszę pani, te prosi, żebyśmy się już przebierali, bo potem następni wchodzą, będziemy oczekiwali tutaj na boku.
Przybieramy się, słuchajcie, przybieramy, to jest chyba toaleta, tak?
Tak. Przepraszam, tam coś jest? Dobra, nieważne.
No co, możemy językiem
Posłaniam ci. Dobra, no.
Chodzi. Lalko. Kim jesteś?
Kim jesteś?
Kim jesteś?
Kim jesteś? Kim jesteś?
Kim jesteś?
Kim jesteś?
Kim jesteś? Kim jesteś?
Kim jesteś? Tak. Dra, coś tam.
Dra.
Dra, dre, dro,
Dre. Dro.
Dru.
dru, Dra.
Dry. I teraz powoli coraz szybciej.
Dra, dre, dri, dro, dru, dry.
Dra.
Dre, dri, dro, dru, dry.
Sobie taką smakowitą, jeszcze nie obraną cytrynę. Ja przynoszę ją już obraną, każdy dostaje kawałek i teraz każdy musi ją zjeść. I wyobrażamy sobie taką cytrynę.
Ja nie lubię.
Cytryna! Tak. No, coś jeszcze?
Co tam baba?
O.
Baba koguta niesie.
Baba ci koguta Trzynastej potem tu.
Koguta niesie, baba ci koguta niesie, baba ci koguta niesie tu!
Ci koguta niesie, baba ci koguta niesie tu. Baba ci koguta niesie, baba ci koguta niesie, baba ci koguta niesie tu.
Szybciej się.
Jeszcze, jeszcze stopem na
Nie było coś się patrząc na